Sprawnie działający magazyn to efekt synergii między zaangażowanymi w wykonanie zadań pracownikami a nowoczesnymi narzędziami. W dzisiejszej erze automatyzacji i cyfryzacji każda dynamicznie rozwijająca się firma powinna opierać się na systemie informatycznym. Jest to szczególnie istotne w magazynach, zwłaszcza wysokiego składowania, gdzie tradycyjne metody nie zapewniają wystarczająco szybkiego dostępu do towarów. Tak właśnie było w przypadku firmy Stalko, która do systemu ERP od Humansoft wdrożyła moduł WMS, czyli oprogramowanie usprawniające funkcjonowanie magazynu i logistyki magazynowej. Firma Stalko jest właścicielem kilku wiodących brandów. Obecnie główny zakres działalności firmy obejmuje projektowanie i produkcję maszyn, przyczep, urządzeń dla przemysłu i rolnictwa, urządzeń grzewczych, a także świadczenie usług na rynku lokalnym. Do grupy Stalko należą marki m.in. Easy Robots, Hitze, Loris i Sorter. Firma prowadzi scentralizowaną działalność na terenie 50 tysięcy metrów kwadratowych, z czego sporą część stanowią magazyny różnego typu.
Na naszym magazynie wysokiego składowania znajduje się ponad 3000 miejsc paletowych, na których znajdują się zarówno materiały niezbędne do bieżącej produkcji, jak i półprodukty oraz produkty gotowe. Aby zapewnić sprawne funkcjonowanie magazynu, zdecydowaliśmy się na wdrożenie modułu WMS. Sam proces wdrożenia przebiegł sprawnie, a przeszkolenie pracowników z obsługi nowego rozwiązania zajęło mniej niż godzinę.
System WMS w Stalko obsługuje proces pakowania oraz wysyłkę towarów. Za pomocą mobilnej aplikacji pracownicy magazynu dokonują kompletacji zamówień na palety wysyłkowe lub przygotowują wysyłkę pojedynczych produktów. Z systemu drukowane są etykiety, którymi zostają oznaczone palety. Dzięki temu firma jest w stanie monitorować stopień zaawansowania wysyłki, uzyskać informacje o zawartości każdej z palet, a także informacje wewnętrzne dotyczące danych pakowania, takich jak godzina pakowania czy osoba pakująca. Wszystkie informacje dostępne są w czasie rzeczywistym dla działu logistyki i handlowców, dzięki czemu Stalko sprawnie i bez pomyłek organizuje ich transport do klientów. Pracownicy Stalko w każdej chwili mogą sprawdzić, jaki jest stopień wykorzystania magazynu z podziałem na rzędy, poziomy i poszczególne miejsca paletowe. Każde miejsce paletowe jest dokładnie opisane, co eliminuje ryzyko wysyłki niewłaściwego towaru. W przypadku pojawienia się w systemie zlecenia wydania towaru, program automatycznie informuje pracownika magazynu, w którym miejscu znajduje się przewidziany do wysyłki towar według metody FIFO.
Gwarantuje to priorytetowe wydanie tej partii towaru, która została dostarczona do magazynu najwcześniej. System wyposażony jest także w moduł graficznej wizualizacji obłożenia regałów i półek do kontroli stanów magazynowych, który upraszcza także proces zarządzania lokalizacją towarów.
Moduł WMS jest rozszerzeniem oprogramowania ERP Hermes, z którego nasz dział sprzedaży, jak i cała produkcja korzysta od 2014 roku. Wdrożenie WMS od Humansoft umożliwiło nam kontynuowanie pracy w ramach jednego systemu, jednej bazy danych, bez konieczności uciążliwej integracji. Po wdrożeniu WMS zauważyliśmy wzrost ogólnej produktywności magazynu o około 15% oraz znaczące przyspieszenie procesu kompletacji o 35%. Dodatkowo udało nam się zredukować liczbę reklamacyjnych pomyłek aż o 80%. Te osiągnięcia skłaniają nas do podjęcia decyzji o wdrożeniu systemu WMS również w pozostałych magazynach, czyli przyczep Loris, maszyn sadowniczych Sorter i robotów przemysłowych Easy Robots. To, co szczególnie doceniamy w firmie Humansoft, to wysokie kompetencje i niewątpliwe zaangażowanie w poszukiwanie rozwiązań, które na co dzień idealnie odpowiadają potrzebom naszej działalności.
Magazyn firmy Stalko to magazyn wysokiego składowania, który wymaga stałego użycia specjalistycznych wózków w wąskich alejkach. Dlatego ważnym elementem wdrożenia WMS było umożliwienie planowania trasy wózka. System automatycznie tworzy listę towarów do zdjęcia z regałów zgodnie z datą wywozu i wyświetla ją w aplikacji mobilnej wraz z lokalizacją. Ustala również zoptymalizowaną trasę, aby pracownik obsługujący wózek mógł sprawnie zdjąć wszystkie produkty, zaczynając od końca pierwszej alejki, unikając blokowania wózka. Dodatkowo umożliwia zarządzanie pakowaniem z wyprzedzeniem czasowym, co jest istotne przy większych wysyłkach, których nie można spakować w jeden dzień. Ważnym elementem uproszczenia procesu wysyłki towarów Stalko jest integracja systemu z kurierami, która automatyzuje cały proces. Tworzenie dokumentacji wysyłkowej, wydruk etykiet na paczki, zamawianie kuriera odbywa się jednym kliknięciem w aplikacji Mobilny Magazynier. W przypadku sprzedaży zagranicznej system dodatkowo tworzy komplet dokumentów eksportowych, w tym list przewozowy CMR. Dzięki wprowadzonej automatyzacji klienci Stalko szybciej otrzymują zamawiane produkty.
Jestem szczególnie dumna z wdrożenia systemu WMS w firmie Stalko. To firma o złożonym, zróżnicowanym profilu produkcyjnym. Musieliśmy dostarczyć rozwiązanie, które będzie rozwijać się wraz z firmą, będzie wygodne dla pracowników i zauważalnie zwiększy efektywność gospodarki magazynowej, zwłaszcza w obliczu stale rosnącej skali biznesu. Od strony technicznej główną zaletą naszego WMS jest eliminacja synchronizacji dwóch różnych baz danych. Wszystko, co jest w systemie ERP Hermes SQL, od razu widoczne jest na urządzeniach mobilnych. Inni producenci oferują to osobno. System klasy ERP albo WMS.
Propozycja od Humansoft to pierwsza taka na rynku, czyli system WMS wbudowany w ERP. Eliminujemy tym samym wszelkie rozmowy o integracji dwóch niezależnych systemów.
Zyskaj pełną kontrolę nad magazynem. Kompleksowy ERP z WMS od Humansoft. Jeden system, jeden dostawca.